Krzysztof, wiadomo, reprezentujesz biznes przedsiębiorców, który, gdzie tu powinniśmy też skupić swoją u-, uwagę i, i przekierować naszą rozmowę, z tego względu, że duży przekaz jest kierowany właśnie do nich, żeby ich zachęcać do zatrudniania pracowników z niepełnosprawnościami. I co ty możesz im powiedzieć, na, mając swoje doświadczenia już wieloletnie?
Czy ja, ja powiem tak, nie bójmy się współpracować z osobami niepełnosprawnymi. To są naprawdę wartościowe osoby społecznie, wartościowe jako pracownicy, bardzo zaangażowani. Jeśli są właściwie ulokowani, właściwie zaopiekowani, wyszkoleni i e, mają wsparcie z organizacji, w której pracują, to śmiem twierdzić, że e, potrafią wykonywać swoją pracę lepiej i z większym zaangażowaniem niż pozostali członkowie zespołów. Dla mnie to jest niebywałe, jak y, y, można podać komuś rękę, y, wesprzeć go i w zamian dostać coś, co, co jest, y, co jest niemierzalne, co jest biznesowo nie, e, nieobliczalne, bo, bo to są ogromna sympatia, jaką te osoby na sobie później skupiają ze strony klienta, pracowników klienta, zespołu. To buduje, to buduje też markę firmy i buduje też pozycję w oczach klienta. I to jest dla mnie największa wartość. Poza tym oczywiście, że możemy zrobić trochę dobra, wesprzeć kogoś, pomóc mu zmagać się z jego trudnościami, czy otworzyć, otworzyć przed nim nowe możliwości. To jest dla mnie ważne i nie należy się tego bać, bo w końcu biznes nie pije szampana ten, kto nie ryzykuje. Tak się mówi, prawda?
Mhm.
Więc tym bardziej w tym zakresie nie należy, nie należy po prostu bać się, bać się podejmować takie decyzje. Ja nie widzę tego ryzyka. Ja po prostu widzę tylko sposób, w jaki należy zaopiekować i wdrożyć taką osobę do organizacji. A w zamian, w zamian dostaniecie to samo, co od osoby pełnosprawnej, a śmiem twierdzić, że nawet trochę więcej, więc tym bardziej tutaj czysto biznesowo to już jest zysk. Ale ja mam inne pytanie do ciebie. Jak ty widzisz, że zmienia się ta, ta, to podejście biznesowe? Czy ty to od-, widzisz, czy taka edukacja, te działania one przynoszą, czy to tak różnie z tym jest?
Znaczy dalej <laughs> moim zdaniem to jest kropla w morzu tych zmian i potrzeb, jakie należy dokonywać. Chociaż w tej tematyce cieszę się z każdego takiego zauważonego i dokonanej zmiany, ale nadal jest ten strach gdzieś w, w obrębie działu H R, chociaż często też słyszę, że to wszystko bierze się też i od góry, jeżeli jest władza taka włączająca, świadoma to ma wpływ na resztę. I tu trochę zaczynam się tym słowom przychylać, doświadczając tych radomskich dni godności, gdzie władza panująca tam, wojewoda, wicemarszałek i wszystkie osoby, które tam są u władzy, są bardzo otwarci na osoby z niepełnosprawnością. I jeżeli już jesteśmy w takim tym otoczeniu, taka jest władza, to przekłada się i na społeczność, i na wszelkie dookoła instytucje. Więc dalej będę uważała, że tutaj potrzebujemy edukować, edukować biznes, ale biznes to są też ludzie, którzy zdobyli wykształcenie wcześniej, więc też mm, będę skupiała jeszcze swoją uwagę na edukacji już tych młodych przedsiębiorców już od czasu szkół.
Hmm.
I tu już też trzeba zwrócić uwagę, żeby tam trzeba też pokłady takiej energii swojej i włączania, żeby otwierać tym młodym osobom wiedzę na różnosprawność, na normalizację niepełnosprawności i ten młody człowiek, który tak szybko dorasta i się rozwija, już wychodzi jako młody przedsiębiorca. Bardzo dużo młodych osób chce zakładać swoje działalności i już wychodzi z taką głową otwartą na to, żeby zatrudniać pracowników z niepełnosprawnościami. Czyli jeden kierunek to dalej edukacja biznesu, a drugi to już edukacja o, no, u podstaw.
U podstaw. Hmm.
Co możemy, robimy.
Znaczy ja myślę, że y, ważne jest to, co powiedziałaś, czyli y, sygnał musi pójść od zarządów, sygnał musi pójść z góry. Dlaczego? Dlatego, że każda zmiana w organizacji zaczyna się od zmiany na górze. Bardzo ciężko jest wyzwolić zmianę na dole, jeśli ona nie ma akceptacji, nie ma poparcia na, w zarządzie czy, czy na poziomie...
Bo to wtedy zderzanie się cały czas jest takie ze ścianą.
Tak, tak. To jest trochę takie zmierzanie w kierunku odwrotnym i strategia firmy, więc ja zachęcam pracodawców do tego, żeby właśnie na poziomie zarządów rozmawiać o tym, żeby na poziomie managementu dyskutować i tam podejmować decyzje, bo jeśli sygnał nie pójdzie z góry, to z dołu jest zbyt małe przebicie. Woda zawsze płynie z góry na dół, pod górę ma trochę ciężej, trzeba to pompować i nie zawsze wystarcza siły, żeby to tam wbić, więc kluczem jest chyba to, żeby edukować przyszłych prezesów, przyszłych dyrektorów, przyszłych menadżerów, bo to oni na końcu mogą podjąć tą słuszną decyzję.
Mhm.
Ja tak to widzę.
I dodałabym jeszcze tylko, żeby nie zrażać się na jednym czy na dwóch złych przykładach zatrudnienia i nie przypisywać tych złych doświadczeń do niepełnosprawności, tylko po prostu to jest jak każdy człowiek, osoby pełnosprawne nie, z, z niepełnosprawnościami mamy jakieś cechy, które są bardziej przychylne, bardziej sprzyjające, więc to jak każdy człowiek. Jeden jest o, e, taką osobą, która chce bardziej pracować, a druga, która woli być może więcej się poobijać, tak?
No oczywiście, że tak i, i ja, dlatego ja uważam, że to, co powiedzieliśmy wcześniej, że kluczem jest to, żeby traktować wszystkich ludzi tak samo. To, że ktoś jest niepełnosprawny i coś mu się nie udało, to temu pełnosprawnemu być może też mu się by nie udało i nie należy tego traktować wyłącznie przez pryzmat niepełnosprawności, ale może to, co powiedziałeś, czyli jakiś cech osobowościowy, który spowodował, że ten projekt się nie udał. No, zatrudniamy też ludzi pełnosprawnych, którzy na jakichś stanowiskach, funkcjach się nie spełniają, zwalniamy ich i czy z tego powodu likwidujemy tą funkcję? No nie, szukamy kolejnej osoby, więc tak samo bym prosił, żeby traktować osoby niepełnosprawne. Jeśli Kowalski z taką niepełnosprawnością się nie sprawdził, to nie znaczy, że wszystkich niepełnosprawnych należy z tego powodu skreślić. No raczej bym szukał osób, kompetencji, a nie próbował tłumaczyć jakieś niepowodzenia czy jakieś porażki rekrutacyjne samymi kwestiami rekrutacji, bo to jest trochę nieuzasadnione. No oczywiście może zdarzyć się sytuacja, że nie dostosujemy stanowiska do, do, do niepełnosprawności, no i wtedy y, trudniej jest uzyskać sukces w ramach takiej rekrutacji, no ale to jest kwestia tylko jak gdyby odpowiedzialnego podejścia, świadomości, jak gdyby, a może po prostu spotkania się z takimi osobami jak ty, żeby dowiedzieć się, jak to, jak to właściwie trzeba zrobić, bo, bo, bo to może być kwestia tylko niewiedzy i, i, i kilka prostych y, jakichś takich wskazówek, porad czy, czy informacji nagle powoduje, że świat się staje prostszy.
Mhm.
To trochę tak jak z nauką jazdy samochodem, nie? Mamy tego instruktora, który nam pokazuje i tłumaczy pewne proste jakieś mechanizmy i nagle się okazuje, że ten samochód jednak jedzie, a jeszcze przed chwilą nie chciał jechać i nie bardzo wiedzieliśmy dlaczego. No i tak myślę, że jest samo w biznesie. Warto się wymieniać spostrzeżeniami, warto rozmawiać, warto być otwartym. W sumie biznes robi się na otwartości. No wychodzi się na rynek z otwartą jakąś ofertą i się próbuje go pozyskać. No więc w drugą stronę nie widzę powodów, żeby działać w inny sposób.
Czyli nasz apel na pewno będzie taki, żeby rozmawiać, otwierać się i nie ograniczać się do tych działań, które wcześniej, którym i takim torem, którym szliśmy do tej pory, i poszerzać horyzonty o nowe.
To, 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 to ja może tak trochę osobiście. No jeśli jesteś pracodawcą, jeśli boisz się, masz obawy, nie wiesz, jak to zrobić, zadzwoń do Gosi, umów się z Gosią, umów się ze mną, wypijmy w naszym biurze kawę i powiemy ci, jak to się robi. Może się nagle okazać, że to będzie coś, co przełamie te twoje bariery.
Fantastyczny pomysł. Zatem zapraszamy
Jesteśmy do dyspozycji.
i sami czekamy na kolejne naszych, na kolejne losy naszych działań.
Tak. No ja myślę, że to, co się wydarzyło w tym roku, jest e, tylko u, u, przekonuje mnie do tego, że to, tego nie można zatrzymać, że to trzeba kontynuować, więc e, czekamy na kolejną edycję, ja tak myślę.
I zapraszamy do śledzenia nas w social mediach.
I wspierania niepełnosprawności. Naprawdę warto. Pozdrawiam.
Dziękuję, Krzysztof.
<laughs> Dzięki.